Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj w towarzystwie. Moim gościem jest Kostek. Cześć. Nie przypadkiem jest dzisiaj ze mną, ponieważ tematem naszego spotkania dzisiaj będzie kolagen, bardzo ważna substancja w naszym organizmie. I widzimy jego szkielet. I tak naprawdę muszę powiedzieć, że kolagen to jest takie swego rodzaju rusztowanie, które służy do umocowania wewnętrznych narządów, takich jak nerki, wątroba, żołądek, a także jest swego rodzaju szkieletem do budowania kości. Produkcja kolagenu z wiekiem jakby się obniża, czyli czym jesteśmy starsi, tym możemy cierpieć na niedobór kolagenu. Oczywiście kolagen najlepszy jest ten z wewnątrz, czyli ten, który sami produkujemy, kolagen naturalny. No niestety z wiekiem nie jesteśmy w stanie wyprodukować tyle tego kolagenu, żeby wystarczyło to do tego, byśmy byli zdrowi i wyglądali bardzo dobrze. Oczywiście są produkty, które zawierają kolagen. Są to produkty, które tak naprawdę możemy systematycznie spożywać. Natomiast tak naprawdę nie warunkuje on tego, by ten kolagen, ten niedobór kolagenu całkowicie zlikwidować. I tutaj powiem Wam pewną ciekawostkę. Na przykład takim daniem czy takim produktem, który zawiera dużą ilość kolagenu, jest galaretka z nóżek wieprzowych. Popatrzcie sobie, czy to wygląda zachęcająco? Pomyślcie sobie o wszystkich kobietach, które dbają o szczupłą sylwetkę, które chcą wyglądać szczupło, pięknie, zdrowo. Czy one będą systematycznie spożywać tego typu dania? Tutaj bym postawiła znak zapytania. Ja znam lepszy sposób na to, by ten niedobór zlikwidować w całości. Są to suplementy zawierające naturalny kolagen. Odstawię może to danie. Myślę, że nie będę z tego dzisiaj korzystać. Kolagen w proszku, naturalny kolagen, który zawiera w swojej dawce w dwóch płaskich miarkach tyle kolagenu, ile nam jest potrzebne. Oczywiście powiem później dokładnie, w jaki sposób spożywamy ten kolagen, ile razy dziennie, w jakich dawkach konkretnie, z jaką ilością płynu. A teraz czas powiedzieć, jakie są skutki niedoboru kolagenu. Po czym możemy stwierdzić, że tego kolagenu nam brakuje. Pierwszym takim skutkiem jest wołający o pomstę do nieba celulit, tak zwana potocznie pomarańczowa skórka, która jest zmorą wszystkich kobiet, nie tylko kobiet. Dodatkowo również brak jędrności, elastyczności, sprężystości naszej skóry. Skóra nasza jest pełna zmarszczek, rozstępów, jej koloryt nie jest taki, jakbyśmy tego oczekiwali, jest szara, nie ma w niej takiego blasku i energii, która wszystkich powala naokoło. Dodatkowo również niedobór kolagenu odpowiada za na przykład żylaki, na przykład, co ważne, kruche kości, podatne na złamania, bolące stawy. Kolagen jest to główne białko tkanki łącznej. Zapewnia nam elastyczność skóry, buduje stawy, jest głównym czynnikiem dobrego funkcjonowania kości i chrząstek, a także, co ważne, jest głównym składnikiem naszych ścięgien. Także kolagen, który występuje w tych wszystkich miejscach, jest niezbędny, jest czymś, bez czego nasz organizm nie będzie dobrze funkcjonował. Powiedziałam Wam już o tym, jakie są skutki niedoboru kolagenu oraz czym tak naprawdę jest kolagen w naszym organizmie. A teraz chciałabym przejść do naszego suplementu. Mamy tutaj dwa rodzaje kolagenu. Mamy kolagen z cynkiem, który skierowany jest, jego działanie skierowane jest na paznokcie, skórę oraz jakość naszych włosów. Natomiast kolagen Flex z witaminą C ma takie ogólniejsze spektrum działania. Ja bym chciała teraz otworzyć i obejrzeć proszek, który zawiera kolagen, który zawiera w sobie też cynk. Od razu proszę Was o to, żebyście pamiętali, że należy wziąć suchą szklankę. Do niej będziemy wsypywać za chwileczkę dwie płaskie miarki kolagenu z cynkiem. Ja sobie teraz to otworzę. Otworzę sobie, wezmę sobie teraz miareczkę, którą użyję do wsypania proszku. Szklaneczka musi być sucha. Do tej szklanki wsypujemy dwie płaskie miareczki kolagenu z cynkiem, który bez wątpienia zadba o jakość naszych paznokci, włosów oraz skóry, a kolagen zadba o całą resztę. Mamy już dwie płaskie miareczki. I teraz do szklaneczki dolewamy wodę, 200 ml wody, dokładnie mieszając za pomocą łyżeczki, otrzymujemy napój, który za chwileczkę wypiję. A teraz spróbuję, jak smakuje mój napój z kolagenu, wody oraz cynku. Smak wody. Także napój jest bezsmakowy, ale w trakcie degustacji myślę już o mojej sprężystej skórze, pięknych paznokciach oraz lśniących włosach. Za parę tygodni pewnie będę wszystko to mogła oglądać w lustrze. Wasze zdrowie!